W olsztyńskiej akwasferze po raz pierwszy odbył się ogólnopolski turniej splashballa i swimcross. Była to też okazja do nauki najmłodszych prawidłowego zachowania się w wodzie.
Olsztyńska akwasfera gościła już pływaków czy smocze łodzie, a teraz przyszedł czas na ogólnopolski turniej splashballa.
Jest to impreza e, pod patronatem Ministerstwa Sportu i chcemy tą imprezę co roku e, tutaj przyciągnąć do Olsztyna. Teraz w tym roku jest po raz pierwszy, w ogóle odbywa się po raz pierwszy w Polsce w tym roku.
Czym jest splashball? To uproszczona forma zajęć z piłki wodnej dla najmłodszych, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę z pływaniem.
Według mnie to bardzo fajna gra, w której się e, no trzeba rzucać piłkę do bramki, jak w piłce wodnej. Tylko że są trochę inne zasady.
Trzeba umieć dobrze pływać i rzucać i prowadzić piłkę.
Oprócz gry w piłkę wodną, najmłodsi rywalizowali także na swimcrossie, czyli wodnym torze przeszkód. A wszystko po to, by zachęcić do aktywnego spędzania czasu na basenie.
Nauczenie się pewnych zachowań w wodzie, bo niestety dużo dzieci nie umie pływać, nie potrafi. Tutaj dzieciaczki, które słabo pływają, dostały pasy wypornościowe.
W imprezie wzięło udział dwadzieścia sześć zespołów z dwóch województw, warmińsko-mazurskiego i mazowieckiego.